Orszak Trzech Króli wpisał się już w tradycję Polkowic. W tym roku był może trochę mniej liczny, ale warto zauważyć, że ten dzień był mroźny i pewnie to zniechęciło wiele osób do przemierzania miasta w barwnym pochodzie. Wyruszył on spod kościoła Matki Bożej Królowej Polski. Barwny orszak, śpiewający kolendy, zatrzymał się, a młodzież z katolickiego gimnazjum przedstawiała scenki związane z tradycją Bożego Narodzenia. Na koniach prezentowali się trzej królowie, a wierni, śpiewając kolendy, świętowali czas przyjścia na świat Jezusa w Betlejem. Zupełną nowością w tym roku była żywa szopka, jaką zbudowali wspólnie mieszkańcy Trzebcza. Szopka na posesji państwa Kaźmierowiczów stała już od świąt Bożego Narodzenia, a powstała dzięki wysiłkowi wspólnemu sołtysa Krzysztofa Betki i Krzysztofa Kaźmierowicza.
Plan według budowy, jak żeśmy zaczęli, tak pomysł dopiero narastał.
A zwierzęta?
No zwierzęta mamy swoje, także wszystko tu na miejscu.
A jakie?
No był osioł, kucyk, barany, byk, krowa i kozy. No i Bernardyn, jeszcze króliki.
Można powiedzieć, że szopka to dzieło dwóch panów Krzysztofów, tak? A pana udział?
No pomoc tutaj. No tak się złożyło akurat dwoje Krzysztofów, ale tak jak Krzyś mówił, ta szopka powstawała, jej tutaj wnętrze w trakcie całej tej budowy. To jest miesiąc czasu popołudniami po pracy. Tutaj spotykaliśmy się, pomagali nam mieszkańcy tej części męskiej w tych tutaj pracach, w kopywaniu słupów, więźby, obijaniem tutaj ścian z deskami, także to było po 2, po 3 godziny takiej pracy popołudniami, ale efekt imponujący, cieszy nas to.
W szopce pojawiły się żywe zwierzęta: owce, osioł, krowy, były też króliki i kozy. I ta szopka natychmiast stała się prawdziwym przebojem tegorocznego sezonu świątecznego.
Ilu odwiedzających?
No tutaj, tak jak rozmawialiśmy z Krzysztofem, to jest 1000, no ponad 1000 osób, w granicach 1100, 1200, bo to jest od 24 grudnia do wczoraj, ale jeszcze tutaj dzisiaj też mówił, że jeszcze dzisiaj przyjeżdżali, jeszcze chcieli zobaczyć, także myślę, że ta wieść się rozniosła szerokim echem.
Kulminacja wydarzeń związanych z szopką miała miejsce właśnie w Święto Trzech Króli, kiedy w jej sąsiedztwie odbyła się przygotowana przez mieszkańców inscenizacja Pokłonu Trzech Króli. O ile żywa szopka była dziełem męskich rąk, o tyle w przygotowanie inscenizacji zaangażowane były panie, choć wiadomo, że bez panów nic by się nie udało, zważywszy, że do inscenizacji potrzebni byli choćby trzej królowie.
Kobiety zaangażowały się również tutaj przy szopce w dekorację i w scenografię. Przy inscenizacji sporo kobiet było zaangażowanych, no na pewno Scenariusz, ale i reżyseria to głównie panie, Beata Michalska i moja skromna osoba. Natomiast jeśli chodzi o samą inscenizację, to bardzo dużo panów się zaangażowało. Bardzo cieszymy się, że to aktorami byli mieszkańcy Trzebcza głównie, od najmłodszych przez młodzież po starsze osoby.
Inscenizacja podobała się bardzo, zachwycały piękne, dopracowane stroje, a jak podkreślają organizatorzy, ani jeden nie pochodził z wypożyczalni.
Ja tu od razu też wspomnę panią Ewę, naszą krawcową, że dla niej wielki szacun, bo wszystkie stroje były zrobione tu na miejscu. Nigdzie nie były wypożyczane, nic. Wszystko zrobiła krawcowa tu miejscowa, także i kto widział te stroje, to był naprawdę pod wrażeniem.
Piękna inscenizacja, mimo trzaskającego mrozu, zgromadziła liczną widownię złożoną z mieszkańców Trzebcza, ale i gości przyjezdnych.
Jak z sołtysem wybieraliśmy się na pierwsze spotkanie z mieszkańcami w sprawie inscenizacji, to rozmyślaliśmy, ile osób przyjdzie. Zastanawialiśmy się, czy tylko nasza dwójka. Później mówimy nie, na pewno będzie cała Rada Sołecka, bo zawsze możemy na Radę Sołecką liczyć. Natomiast zaskoczenie było miłe, ogromne. 30 osób przyszło na pierwsze spotkanie i tak w zasadzie do końca.
A widzów to praktycznie cała wieś.
Widzów była cała wieś, ale sporo osób też było przyjezdnych. Przyjechali znajomi nasi, przyjechały rodziny, ale też i osoby, goście, którzy chcieli nas zobaczyć i odwiedzić.
Żywa szopka i inscenizacja stały się ważnym wydarzeniem nie tylko dla mieszkańców Trzebcza, ale samo przygotowanie do tego wydarzenia było być może jeszcze przyjemniejsze niż jego kulminacja, a kto wie, może nawet ważniejsze.
Inscenizacja sama to już była taka kulminacja, tak jak to było powiedziane, natomiast te przygotowania to była świetna integracja młodych, starszych. Było sporo śmiechów, ale też takich podpowiedzi. Sporo osób te swoje role tak naprawdę uatrakcyjniało, wdrażało pomysły, w jaki sposób chcą zagrać w danym momencie. I to było fajne, bo to było też takie twórcze.
Zwierzęta już wróciły do gospodarskich budynków, czas żywej szopki się zakończył, ale zapał w mieszkańcach Trzebcza się nie kończy i już snują kolejne plany, bo tak przyjemne i budujące wspólnotę doświadczenie warto kiedyś powtórzyć.